Siemanko, siemanko, z tej strony Pawlo osiemdziesiąt osiem. Dzisiaj zaczynamy nową serię. Będę nagrywał z dwóch serii filmy. Tamta seria będzie jak będzie grał Piterka, a ta seria będzie taka jakby moja. I teraz tak, kupiliśmy sobie teren. Teren zakupiłem i kupujemy maszyny. Chcę zacząć od takich mniejszych maszyn. I kupimy sobie tego Zetra Majora. Oponki. Nawigację sobie kupimy. Mamy sobie taką rejestrację. Tak wygląda. Kolor. Ok. Kupujemy. Kupimy też pług. Pług to ten Pontingera. Trzy skibowy. Kultywator. Też ten taki kolor weźmiemy. Siewnik, siewnik. Siewnik kupimy sobie ten. Bo ten Zetor może mieć z nim problem. Ale zobaczymy. Siewnik mamy jeszcze jakąś przyczepę. Przyczepę też na początek nie za dużo. Kupujemy. Kombajn to będzie Rostselmash albo Topliner Deutz-Fahr. A kupimy Rostselmasha.
I do niego header jest. Kupujemy. Co, zwozimy nabytki. Podczepiamy. Cyk. Węże zapniemy. O! Wałek się zapiął, węże są. I teraz można już by było kość. Dobrze. Zjeżdżamy. Zjedziemy na gospodarstwo. Ładnie się prezentuje ten Rostselmash. Teraz tak, gdzie mamy jechać? Mamy jechać w lewo. No i prosto, dobra. Jedzie szybciej na pewno od Deutz-Fahra, tego toplinera. Bo jedzie dwadzieścia dwa, on jedzie dwadzieścia. Ale tu jest chyba header mniejszy. Tak mi się coś wydaje. Obniżymy trochę. I tu w prawo skręcamy. Wyjeżdżamy. Ten kombajn sobie postawimy tutaj. Puszczamy. O, cyk. Gasimy. I kombajn odstawiamy. Teraz tepniemy się do Zetorka. Spalamy. Zapniemy sobie pług.
Skrzynia tu jest manualna. Podpinamy węże do góry i jedziemy. Cztery biegi ma. Ćwiartek trzy. Ćwiartek trzy. Jedziemy. Tutaj w lewo. Hop. Fajny zetorek. Zetorek fajny. Jedziemy. Pług sobie odstawimy za chwilkę. O, tu sobie odstawimy. Opuszczony. I odczepiamy. I jedziemy na sklep. Skręcamy. Fajny zetorek. Ale jego trzeba będzie chyba sprzedać, bo będzie za słaby do tego siewnika. Tak mi się wydaje, bo, bo będzie za słaby i, i trzeba będzie kupić tego zetora. Tak mi się wydaje. To on już ma. O. Ten ma siedemdziesiąt pięć, a ten ma do Jak mu tutaj damy, to no do stu siedemnastu. To on by wystarczył, bo ten ma major chyba będzie za słaby, bo ten siewnik wymaga na moc. To jest, to jest agregat uprawowo-siewny, ale no, od dziewięćdziesięciu dwóch, czyli ten z tego Zetora możemy sprzedać. Tego Zetora sprzedamy. Garaż. No, ciągniki sprzedajemy i kupujemy Zetora Proximę. Opony Matias. Konfiguracja silników nas Proxima H S sto dwadzieścia. Nawigację sobie damy. Kupujemy. No. I ten Zetorek sobie powinien dać rady. Też ma trzy ćwiartki. No już w kabinie inaczej wygląda, taki nowocześniejszy. Zaczepiamy. Tu żadnych wężów się nie podpina. O, on ma z przodu coś, do przodu coś, też coś weźmiemy. Do przodu weźmiemy siewnik. Cyk. Siewnik został podczepiony. Jedziemy.
No, ten zetorek już jest wystarczający, bo sobie da radę z tym siewnikiem. A to jest siewnik, który najmniej wymaga y, mocy, więc tamtego jakbym kupił, to bym musiał mieć dwa ciągniki. O, nie chcę mieć dwóch, bo no, wydatki. O, ten siewniczek sobie odstawimy tam. Hop. Odczepiamy. Kultywator sobie postawimy obok siewnika. Hop, opuszczamy. Odpinamy. I wyjeżdżamy. I jedziemy po przyczepę. Jedziemy na sklep po przyczepę. No, zetorek fajny. Elegancki zetorek. Wjeżdżamy na sklep i jedziemy po przyczepę. Zmniejszymy bieg i podjedziemy pod przyczepę.
Zapinamy, podłączamy węże i hamulce i jedziemy. Te pierwsze biegi są strasznie krótkie, więc od razu trzeba dawać szybko następne. Raczej więcej będę nagrywał z tej serii, ale jeszcze to zobaczymy. Ta seria będzie bardziej taka polska, bo tu mniejsze maszyny. Tam jednak są duże maszyny, traktory. Tu będą takie mniejsze. Przyczepą sobie wcofniemy tutaj. Cyk. Ładnie się to prezentuje, ładnie. Dobra, wsiadamy do środka i cofamy. Zobaczymy, czy mi się uda cofnąć. Odczepiamy. No i co? Maszyny pokupowane. Możemy jakieś jeszcze pole kupić, bo mamy tylko pole numer jeden. Pole bym kupił. Tu jest numer jeden. Tak, tu jest numer jeden, numer dwa i numer cztery. I na razie to by było tyle z zakupów. Możemy podjechać, obejrzeć te pola.
Tu jest pole numer jeden. Tu po lewej. Mnie ciekawi, jak wygląda pole numer dwa i cztery. O, pole, pole numer dwa wygląda tak. Sobie wjedziemy. Tutaj miedzą pojedziemy. U, dziury. Nie za duże, nie za małe. Będzie dobre na ten ciągniczek i na te maszyny. Tutaj trzeba skręcić. Pole numer trzy to jest to. A nie, to jest pole, pole numer cztery. No. Odstawimy traktor. Bo nie tyłem wjedziemy. Gasimy. Jakbyście chcieli więcej takich filmów, to zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Siemaneczko.